Na straganie w dniu targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie
I co, do której godziny tak myślisz, że będziesz tu dzisiaj baraszkował? Do wieczora?
Nie.
A, by, a byłeś wieczorem, już widziałeś, jak ta fontanna się świeci różnymi kolorami? Widziałeś czy nie?
Nie.
A przyjdziesz zobaczyć z mamą albo z tatą?
Nie wiem.
Ale takie różne kolory to fajnie chyba, nie? Jak myślisz?
Ale brat mi nie pozwala wchodzić do fontanny.
To musisz zmienić brata chyba.
Boistyczne.
Co w ogóle myślisz sobie o fontannie w Koszalinie? Bo długo czekaliśmy na nią. Przychodzisz tutaj czasami w ogóle?
No, rzadko przychodzę, no ale bardzo się ucieszyłam, że mam <laughs> taką okazję. No, bardzo się cieszę, bo pierwszy raz widzę właśnie po remoncie, więc naprawdę jestem pod wrażeniem.
Fajnie, że jest.
No, <laughs> w końcu.
Pewnie, że fajnie, że jest. No właśnie. A co dorośli mówią o fontannie w takim razie? Będą spędzać czas, czasami wieczorem przy migających lampkach, jeżeli będzie ciepło oczywiście. Mamy nadzieję, że będzie.
Słyszałem same dobre opinie. Jest kolorowo w nocy, bardzo fajnie. Ludzie się zbierają, żeby wypocząć, siedzą. O, i ogólnie.
Czyli fontanna musi być, krótko mówiąc.
No raczej na pewno. Jest to centralne miejsce w Koszalinie w tej chwili.
Cóż to za zwierzątko, czy możesz nam powiedzieć? A, no przecież w Koszalinie jaguary normalnie występują. A to jest twój prywatny jaguar, czy on do ciebie przyszedł tylko tak z wizytą? Albo jak ma na imię chociaż może powiedz. Czy jeszcze nie ma imienia? Nie ma jeszcze, okej. Proszę Państwa, no mamy tutaj obrazek rzeczywiście, który pokazuje spontaniczne emocje, czyli fontanna z jaguarem. Czyli ty jesteś miłośnikiem kosmonautów.
No to prawda.
Ale zaraz, to są ufolutki, czy to są ludzie w środku?
Ludzie.
Czy normalnie latający, tak?
Tak.
Słuchaj, a gdzie ta fontanna y, y, poleci? Albo, albo kiedy wróci? W lecie będzie znowu z powrotem?
Tak.
Okej, a teraz gdzie będzie leciała?
Do Saturn.
A, do Saturna, rozumiem. Mamy tutaj różne planety w Koszalinie, jest Jowisz, jest Saturn.
A ja tu, a ja tu maluję Saturn.
Okej. Rozumiem. Na tym rysunku jest również Saturn. Ale to nie jest ten dom handlowy, tylko prawdziwy Saturn.
Tak.
Z tym takim okręgiem dookoła.
Saturn, e, Uran, Neptun, Ziemia, Jowisz, no i jeszcze Słońce i Pluton i Wenus.
A Merkury?
Merkury też i Mars.
A? No to prawie wszystkie, to super. To znaczy interesujesz się kosmosem, rozumiem?
No i jeszcze Star Wars, Gwiezdnych Wojen.
Rozumiem, wszystko jasne, super.
A ty? Ty. No szybko!
No chodź, pod, podsadzę cię trochę.
No właśnie, trochę wyżej, nie?
Piona!
Dobra. A, brawo!
Widzisz? Pani jest
Tutaj już tak chcę. O! Też mam siłę. To zależy, ile procent to mleko. Trzy, dwa procent to dwa metry.
Proszę Państwa, mamy tutaj y, właśnie szczudlarkę, która wcale się nie wywyższa, tylko ona tak urosła. Ale tego mleka ile było w ogóle? Z hektolitr czy więcej?
Ja to piję codziennie na śniadanie, na obiadek, na podwieczorek i na kolację. A w środku nocy też się czasem budzę i też piję trochę.
Jeżeli ktoś chciałby wyglądać tak jak ta pani, to zapraszamy do mleczarni najbliższej e, i mleko. Im więcej procentów, tym wyżej można urosnąć. Józefinka! Zapraszamy do spotkań z Józefinką. Może nawet ktoś sobie zrobi jakieś zdjęcie wspólne e, albo autograf będzie chciał wziąć. Zapraszamy bardzo serdecznie. A i piątki przybija. Bez gwoździ.
Bez, bez, o, super! O, jeszcze raz. O, dałyśmy radę.
Uważaj, uważaj. No nie, otwórz buziaczka.
Stańcie tu, bo kolejka jest, ej. Stań, stójcie, stójcie tu, bo tutaj te trzy, trzy bąble i wy
Tak się dzisiaj witam pani Kamera. A bo w imieniu Tarnotylka, tak? To bo to Tarnotylek dobrze widzę?
Ma kłopoty,
Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zatańcz ze mną, tańcz kółeczko, o, o, o. I tak, i tak, i tak, i tak.
Ja jestem pan Tik Tak, a to mój mały świat. Tak, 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 to ja Tik Tak, a to mój mały świat.
Lepszym humorze.
Dobra.
Zaczepia, zaczepiam, no. Długi, długi. Dobrze się wykalmił. Tak, wszystkich zaczepia mój kwiatek normalnie. Sprawdźmy, czy pachnie.